Tylko 6,4 sekundy. Wiersz. Gdy kończę bezpiecznie, związany z pragnieniem, romantycznie rozstaję się ze sobą, zakochany po uszy, czerwieniejące od wstydu. Spadam z wieżowca 67 pięter i 1/4 na moje krzesło. Zamiast elektrycznego i wiązanego wybieram skok. Nie w bok, ale na wprost w dół. Chcę przemyśleć swoje życie, było długie i intensywne, a ja potrzebuję na to tylko 6,4 sekundy.